Truskawka wędkarz go bardzo dobrze i bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie pooglądamy animacje z Granny. O, tu każą zasubskrybować, dać łapkę w górę i dać dzwoneczek. U mnie też możecie zrobić to samo. Pomóż, daj łapkę. Wiecie, jak on was prosi? Tak ja was proszę. Ale dobrze, oglądamy sobie animację z Granny. Widzimy, że tu Granny sobie z wózkami. Super. O nie. Czasami się będzie tak zasięg zacinał. Chwila. Dobrze, już nie przedłużam. Babcia Granny, mała... Nie wiem jak. Nazwijmy je. Babcia Granny jest Litka. Ta środkowa to świnka. Piggy, coś takiego będzie Julka. A ten mały orzech, ten ciastko będzie... Będzie... Kurde, on będzie... O matka, jak się boją teraz. Siren Head, uciekajcie. Ten mały będzie Karolek. Bo Maciek. Albo Grek. Dobra, nie, nie, nie nazywamy ich. Uciekajcie szybko! Oj, sorry. Przecież on was dogoni. To nie jest Siren Head, to jest Lighthead. Nawet wózki mogliście wziąć. Łatko, ma takie ręce tutaj. Oj, oj, oj. Że oni się powycięli, to sobie, że oni się popukali, to dzieci małe. Czekajcie! Ko. O nie! Złapał ją. O nie. Jest! Dobrze. Dobrze, tak to trochę. Kolejna animacja. O, to są tu urodziny. sto lat. Ale fajne okulary dostał. No, teraz zieloniutki prezencik. Ładniutki. Może będzie subskrypcja? Mhm. Nie no, żartuję. Prezenty sobie taki inny. <gasps> Piłkę dostał.
Oj. Dlaczego on tak zrobił? No właśnie tak nie zachowywał. Latawiec. Ale to jest długi ten latawiec. O nie. Ale ładny, fajny samochodzik. I teraz żółty. Myślę, że żółty ma coś słabego. Albo, to, albo tego słabego. Słabego. O kurde. Szary się wkurzył. Co oni się biją? Oni są babci grany w domu. Grany powinna ich wyrzucić. A to widziałam. Raz takiego jednego gościa na, na tych animacje. E, ten ja nie piszę z Putinem, to jest moja grupka. Znaczy grupka, po prostu grupka. Powinien mieć chyba niebieską kartkę, bo jest chyba niebieskiej kartki. A, to powiedziałam. Oni zjedzą na śniadanie hamburgery, potem babcia przyjdzie, zje wszystko, a skakać na łóżkach i tak zacznie się mieć, kurde, nie będę wam spoilerować, jak to się chwila mówi. Matka się tym, znaczy nie się tylko jak oni to jedzą, to wygląda jakby na tydzień, to wygląda, jakby oni tydzień nie jedli. Więc no, mają takie duże te buzie. To co tu się dziwić? A, przejdziemy na wycieczkę. Idziemy na wycieczkę, żółta, zielona. Ej, będę dawać, że ja jestem grany. Będę mówić zagrany, ja będę mówić i to nie wygrany mówi. Gdzie jest? Widzę. Ile hamburgerów! Muszę skosztować. Dobra, biorę wszystko. Niam, niam, niam. Ale się obżarłam. Muszę jeszcze wszystko wylizać. Dobra, idę do sypialni chyba?
You want to play hide and
Dobra, poskaczę na różowym, bo różowy to mój ulubiony kolor. Ale niebieski w sumie też jest fajny. To za chwilę. O, i niebieski też jest fajny, mięciutkie, ale różowe miększe. O kurde. Dobra, idę znowu na niebieskie. Niebieskie jest jednak fajniejsze i mocniejsze. O fu. Dobra, jednak miałam zdanie, niebieskie też jest słabe. Co tu się dzieje? Hamburgerów nie mam. No nie, tylko grany jestem, zapomniałam. Tylko grany jestem. Dobra. Ale fajnie się tak myć w wodzie, pełno piany. Ach, co mnie tak budzi? Chwila, coś mnie budzi? Co mnie tak budzi? A, to tylko mówię, co? A! Dobra, powinno coś przytrzymać. Ała, trochę mnie noga boli. No zamknijcie się. Dobra, znowu jestem grany. Zjem sobie tort malinowy, sama piekłam, wszyscy będą mi zazdrościć. Dobra, widzę cię. Co ty robisz? Hej, co ty robisz? To moje! To moje! Ty bezczelniaku! O! Patrz, co mam. Dobrze ci tak. Co się dzieje? Co się dzieje? Do jasnej cholery. A, uciekam! Potem ja sobie trochę jeszcze. No to chyba ostatnia. Dobra, gdzie ona jest? Boki. Haha.
You want to play hide and seek?
Ślepi jesteście. Moje zdjęcie, jakie ładne. O, udam, że to ja. Idą. Spokojnie, nie widzą mnie. O nie. To tylko zdjęcie. Uciekam! Szybko, wiać! O nie. Zapali mnie. Po mnie! Nie! Co się dzieje? Co się dzieje?
O matko, to był tylko sen. To jest tylko mój tort. Dobrze, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał z animacji. Było bardzo fajne. A i ograny. Nieraz próbowałam nagrać, ale ciągle przegrywam, a ja nie chcę takiego odcinka. Oj, ciągle przegrywam. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę i pa pa! Naszo!